Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite'a. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Nie zapomnij też o małym kodzie twórcy, który masz tutaj nad kamerką. Dzisiaj zajmiemy się omni układami w kamienistym kinie. Okej, więc znajdujemy się oczywiście na kamienistym kinie. Lądujemy sobie tutaj, w tym miejscu. Jeszcze pokażę dokładnie, gdzie tu jest statek. Wchodzimy sobie do tego sklepu. No i tutaj mamy pierwszy omni układ. Wychodząc, lecimy sobie tutaj w tym kierunku. I teraz tak, ja mam ten omni układ już zebrany i ten omni układ drugi jest gdzieś mniej więcej w tej okolicy do góry, czyli po prostu na którymś z tych pięterek jest on zamontowany, jest on po prostu w grze. Wydaje mi się, że chyba był na samej górze, ale mogę się mylić. W każdym razie jest gdzieś tutaj w tej, w tym pionie. No i trzeci tam w tamtym miejscu przy, przy tym budynku. Dzięki serdeczne za oglądanie, zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Nie zapomnij też o kodzie twórcy i miłego popołudnia, trzymaj się, cześć.